Jest wtorek, 16 lipca.
Codzienna liturgia słowa. W tygodniu o 5 rano. Niedzielna w sobotę o 18. Pochodnia Podcast.
Czytanie z księgi proroka Izajasza. Za czasów Achaza, syna Jotama, syna Ozjasza, króla Judy, wyruszył Resin, król Aramu z Pekachem, synem Remaliasza, królem Izraela, przeciw Jerozolimie, aby z nią toczyć wojnę, ale nie mógł jej zdobyć. I przyniesiono tę wiadomość do domu Dawida. Aram stanął obozem w Efraimie. Wówczas zadrżało serce króla i serce ludu jego, jak drżą od wichru drzewa w lesie. Pan zaś rzekł do Izajasza: wyjdź naprzeciw Achaza, ty i twój syn Szear Jaszub, na koniec kanału górnej sadzawki, na drogę pola folusznika i powiedz do niego: uważaj, bądź spokojny, nie bój się. Niech twoje serce nie słabnie z powodu tych dwóch oto niedopałków dymiących głowni. Z powodu zaciekłości Resina, Aramejczyków i syna Remaliasza. Dlatego, że Aramejczycy, Efraim i syn Remaliasza, postanowili twą zgubę, mówiąc: wtargnijmy się do Judei, przeraźmy ją i podbijmy dla siebie, a królem nad nią ustanowimy syna Tabeela. Tak mówi Pan Bóg. Nic z tego, tak się nie stanie. Bo stolicą Aramu jest Damaszek, a głową Damaszku Resin. I stolicą Efraima jest Samaria, a głową Samarii syn Remaliasza. Ale jeszcze 65 lat, a Efraim zdruzgotany przestanie być narodem. Jeżeli nie uwierzycie, nie ostoicie się. Oto słowo Boże. Bóg swoje miasto umacnia na wieki. Wielki jest Pan i godzien wielkiej chwały w mieście Boga naszego. Święta Jego góra, wspaniałe wzniesienie, radością jest całej ziemi. Góra Syjon, kres północy, jest miastem wielkiego króla. Bóg w zamkach swoich okazał się obroną. Oto połączyli się królowie i wspólnie natarli. Zaledwie ujrzeli, zdrętwieli, zmieszali się i uciekli. Chwyciło ich drżenie, jak ból rodzącą kobietę. Jak wiatr ze wschodu, który okręty z Tarszisz druzgocze.
Bóg swoje miasto umacnia na wieki. Alleluja, alleluja, alleluja. Nie zatwardzajcie dzisiaj serc waszych, lecz słuchajcie głosu Pańskiego. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus począł czynić wyrzuty miastom, w którym dokonało się najwięcej Jego cudów, że się nie nawróciły. Biada tobie, Korozain, biada tobie, Betsaido, bo gdyby w Tyrze i Sydonie działy się cuda, które u was się dokonały, już dawno w worze i w popiele by się nawróciły. To też powiadam wam, Tyrowi i Sydonowi lżej będzie w dzień sądu niż wam. A ty, Kafarnaum, czy aż do nieba masz być wyniesiony? Aż do otchłani zejdziesz. Bo gdyby w Sydomie działy się cuda, które się w tobie dokonały, przetrwałaby aż do dnia dzisiejszego. To też powiadam wam, ziemi sodomskiej lżej będzie w dzień sądu niż tobie. Oto słowo Pańskie.